Dzieło o wielkiej doniosłości. Przykład życia świętej rodziny. Dzisiaj, korzystając z nauczania ojca założyciela, pozostaje zadać sobie pytanie, jak można przykład życia świętej rodziny zrealizować we współczesnym świecie? Czy jest to w ogóle możliwe? Za księdzem Janem można stwierdzić, że realizacja cnót świętej rodziny dokonuje się poprzez miłość członków współczesnej rodziny. Urzeczywistnia się ona na płaszczyźnie wertykalnej względem Boga, horyzontalnej względem bliźniego i wewnętrznej względem samego siebie. Rodzina jest miejscem, w którym każdy człowiek powinien znaleźć szczęście, gdyż Bóg je tam umieścił. Za pomocą cnót świętej rodziny osoba ludzka powinna zdobyć miłość doskonałą, uświęcić siebie, a następnie rodzinę i społeczeństwo. Ksiądz Bertier, omawiając poszczególne cnoty świętej rodziny w sposób niezwykle praktyczny, udziela wskazówek współczesnym rodzinom chrześcijańskim, jak mają kształtować swe życie, by osiągnąć szczęście. Ukazuje drogę do doskonałej miłości Boga poprzez naśladowanie cnót świętej rodziny. W ten sposób zachęca do podjęcia trudu religijno-moralnej odnowy tej podstawowej komórki społeczeństwa. Przypomina w tym celu o konieczności modlitwy i jej wielkiej roli w życiu rodzinnym, a poprzez niej w społeczeństwie. Zwraca uwagę na pielęgnowanie życia sakramentalnego, szczególnie Eucharystię oraz spowiedź. Dużo miejsca poświęca wychowaniu zarówno religijnemu, jak i intelektualnemu. Docenia rolę świadectwa wiary, jakie rodzice powinni dawać dzieciom, wychowując je do poszanowania praw bożych i kościelnych. Przypomina o nadziei polegającej na pokładaniu ufności w Bogu, która pozwala przezwyciężać najbardziej dramatyczne sytuacje życiowe. Podkreśla, że wzajemne rodzinne relacje należy przepoić miłością, jednością, wiernością, szacunkiem, zrozumieniem i darem przebaczenia.
Rodzinę chrześcijańską winna cechować pokora, cierpliwość i wytrwałość w pokonywaniu codziennych trudności i w dążeniu do świętości. Doskonałym środkiem do jej nabycia jest nabożeństwo do świętej rodziny. Analiza życia świętej rodziny z typowo ziemskiego punktu widzenia mogłaby zrodzić przekonanie, że życie Jezusa, Maryi i Józefa, nacechowane doświadczeniami, troskami i próbami, było smutne i pozbawione szczęścia. Tymczasem ubóstwo, prześladowanie oraz upokorzenie nie są równoznaczne z nieszczęściem. Święta Rodzina nie wiązała swego szczęścia z bogactwem codziennym, wygodami czy z przemijającą chwałą. W podobny sposób powinna postępować współczesna rodzina chrześcijańska, zdobywając świętość przez rozwijanie cnót w specyficznych dla siebie warunkach życia. Oczywiście nie jest to zadanie proste, ale możliwe do wykonania, gdy korzystaniu z dóbr światowych towarzyszyć będzie świadomość, że poza przemijającymi dobrami materialnymi istnieją dobra nieutracalne, wyższego rzędu. Należą do nich Boża łaska i liczne, wymienione wyżej cnoty członków rodziny z Nazaretu. One stanowią prawdziwe źródło szczęścia dla człowieka. Jeśli współczesna rodzina zechce je praktykować, może stać się szkołą wiary i wychowywać do doskonałej miłości Boga, a społeczeństwo, które w dobie kryzysu rodziny doceni jej znaczenie, stanie przed szansą odrodzenia religijno-moralnego.